O żywy płomieniu miłości, jak czule rani siła żaru Twego, środka mej duszy najgłębszej istności. Tak wołał święty Jan od Krzyża, kiedy przeżywał głębokie, głębokie zjednoczenie z Bogiem, kiedy był oczyszczany przez ten ogień miłości. Każdy z nas, powiedzieliśmy sobie, jest powołany do tego zjednoczenia z Bogiem. Każdy z nas ma odkrywać w sobie obecność Trójcy Świętej, ma się otwierać na Ducha Świętego, mamy żyć w jedności z Kościołem, w Kościele Świętym, korzystać z mocy Boga, który jest w Kościele. Żyjąc w tym zjednoczeniu, w tej komunii, mamy iść tą drogą krzyża. Mamy iść tą drogą oczyszczania, drogą zapierania się siebie, żeby skupić się tak naprawdę na miłości Pana Boga, a nie na sobie, na swojej istocie, bo pamiętajmy, że dzieło świętości jest dziełem miłości Boga do człowieka. To Bóg mnie czyni świętym, to Jego krzyż czyni mnie świętym. I najważniejsze jest w życiu chrześcijańskim to, co Bóg robi w życiu człowieka, a nie to, co ja robię dla Niego. To też jest ważne, ale najważniejsze jest to, co spływa na mnie. I święty Jan Krzyża nam o tym ciągle przypomina, otwierając nam oczy na potęgę Pana Boga, na Jego działanie, na miłość, która nas oczyszcza, na ten płomień, który nas płonie i ma nas wypalać. Dlatego idziemy taki krok dalej, w głąb i chcemy popatrzeć też na swoje życie, na to, co doświadczamy, na takie różne zmartwienia, przykrości, doświadczenia trudne. Chcemy popatrzeć takimi oczyma Pana Boga, bo czasem może być tak, że się będziemy zniechęcać, będziemy się na to denerwować, będziemy się bić z tym krzyżem, a tak naprawdę Pan Bóg chce, żebyśmy to wszystko wykorzystali do zbawienia, żebyśmy to wszystko wykorzystali do zjednoczenia z Nim. Dlatego Jan od Krzyża powie nam tak, żebyśmy się zastanowili nad tym, dlaczego jest tak mała liczba dusz, które dążą do prawdziwej świętości. Się okazuje, jest mała liczba dusz. To też może tak przerażać trochę, ale on nam chce pokazać tak naprawdę, co jest najważniejsze, prawda, w życiu chrześcijańskim. Czyli skupienie na Panu Bogu, który działa. I teraz jego tekst. Trzeba się nam zastanowić, jaka jest przyczyna, że tak mała jest liczba tych, którzy dążą do tak wysokiego stopnia doskonałości z Bogiem. Czyżby dlatego, że Bóg chce, by tak mało było tych dusz wzniosłych? Bynajmniej. Bóg chce, by wszyscy byli doskonali. Mało jednak znajduje naczyń, które by mogły znieść tak wzniosłe działanie. Gdy bowiem doświadcza je w małych rzeczach, okazują się słabymi, wnet uciekają od pracy, nie chcą znieść najmniejszej przykrości czy zmartwienia. A gdyby w tych małych rzeczach, przez które zaczynał je Bóg podnosić i zaznaczać pierwsze rysy doskonałości, nie znalazł w nich męstwa ani wierności, wie dobrze, że tym mniej wierne będą wielkich i dlatego nie postępuje już dalej w oczyszczaniu ich i podnoszeniu z prochu ziemskiego przez wysiłek umartwienia, gdyż do tego potrzebna była większa stałość i męstwo, niż one okazały. Potrafimy uciekać od takiej rzeczywistości raniącej nas, od takiej codzienności krzyża, od tego, czego tak naprawdę Pan Bóg, co Pan Bóg chce wejść, co chce zagarnąć, żeby to wykorzystać dla mojego i Twojego zbawienia. Od tego potrafimy uciekać, chociaż mamy taką intencję zostania świętym, dążenia do świętości, do doskonałości. Ale trzeba się zastanowić, dlaczego jest tak, że o to proszę, a jak przychodzi taki proces oczyszczenia, ja się przed tym wzbraniam, uciekam, buntuję. Czy to nie jest tak, że przemawia bardziej moja natura słaba? Zamiast uciekać się do łaski, która jest we mnie, do tego wejścia w głąb, czyli człowieka wewnętrznego, ja skupiam się na tym, co zewnętrzne?
To wszystko chcemy przeżywać w zjednoczeniu z Panem Bogiem. Te wszystkie nasze codzienne przykrości, zmartwienia, codzienne upadki, doświadczenie zła. Jeżeli jest przeżywane z Panem Bogiem, wtedy jest to uświęcone. Bez Pana Boga cierpienie nie ma sensu. Cierpienie jest złem samo w sobie. Natomiast cierpienie jest boskie i przemieniające nas wtedy, kiedy wpisujemy to w cierpienie Jezusa Chrystusa, w Jego krzyż, czyli mamy jedność z Jezusem. I wtedy to ma sens. I wtedy taka droga poprowadzi nas wprost do nieba. Dlatego nie bójmy się tych oczyszczeń. Jan to nazywa doświadczeniem nocy ciemnej. Odbywa się to w takiej przestrzeni nocy, gdzie jest boskie światło, którego my nie widzimy. Bo tak naprawdę człowiek im bliżej jest światła, im bliżej słońca, człowieka to oślepia. Człowiek tego nie widzi, ale jest w blasku tego światła. To słońce zajmuje się człowiekiem, ogrzewa człowieka. I to jest proces nocy ciemnej. Święty Jan od Krzyża nam chce zaproponować taką drogę zjednoczenia z Bogiem, żebyśmy wykorzystywali to wszystko, co przeżywamy i tego się nie bali. W zjednoczeniu z Jezusem. Żebyśmy uznali to jako błogosławioną drogę dojścia do zjednoczenia z Nim. Noc ciemna jest zatem takim procesem integracji, jest takim procesem scalenia człowieka, doprowadzenia do tego zjednoczenia z Bogiem, do ukierunkowania ku głębi. Tak jak powiedzieliśmy sobie, Bóg jest we mnie. I teraz to wszystko, co przeżywamy, ma nas prowadzić właśnie ku głębi, ku temu ośrodku naszej duszy, czyli samego Pana Boga, gdzie On nam przebywa i czeka na nas. I dlatego noc ciemna, najpierw zmysłów, potem ducha, jak to święty Jan od Krzyża definiuje, to jest proces oczyszczania nas z wszystkiego. I z tego, co zewnętrzne, i z tego, co wewnętrzne, dla nas niewidzialne, gdzie Pan Bóg bierze przede wszystkim też tutaj górę nad tym oczyszczeniem, bo my tego nie widzimy, ale poddajemy się chętnie temu boskiemu działaniu, temu oczyszczeniu. Ważne jest, żeby nie bać się tego, żeby człowiek przeszedł w tej swojej relacji z Panem Bogiem z takich rzeczy zewnętrznych na wnętrze swojej duszy, bo czasem my się potrafimy skupiać na zewnętrznych modlitwach, na tym, jak te modlitwy wyglądają, ile czasu na tym poświęcam, na doświadczeniu jakichś smaków na modlitwie też, przeżyć duchowych. Tutaj święty Jan od Krzyża nam podpowie, że mam się poddać temu procesowi oczyszczenia, żeby rzeczywiście człowiek nie zwracał tak na to uwagi, tylko zwrócił uwagę na dawcę tych darów, czyli na samego Pana Boga, bo to jest istota. Bóg, który czeka na mnie z jeszcze większymi, wspanialszymi darami wieczności. Natomiast to jest tylko liźnięcie tak naprawdę tego, co nas czeka, tego wspaniałego nieba, które Pan Bóg nam przygotował.
Dlatego nie bój się nocy, nie bój się tego oczyszczenia, nie bój się krzyża. Ja bym też jeszcze powiedział, nie bój się Ducha, Ducha Świętego. Nie bój się otworzyć na tą relację z Duchem Świętym, bo wtedy zobaczysz, że On tak naprawdę poprowadzi cię krok po kroku, tymi etapami do tego wspaniałego zjednoczenia z Trójcą Świętą. I dlatego zachęcam cię na koniec tych rekolekcji, zaprzyjaźnij się ze świętym mistykiem od nocy ciemnej, a tak naprawdę mistykiem od zjednoczenia z Bogiem, z Janem od Krzyża, z tym wielkim fenomenem Kościoła, gdzie tak bardzo pięknie przedstawia nam proces oczyszczenia, żebyśmy wszystko, co przeżywamy, wykorzystywali do tego zjednoczenia z Bogiem. Dlatego zachęcamy do tej lektury, zachęcam, żeby wziąć do ręki dzieła Jana od Krzyża, zacząć od pieśni duchowej, czyli zachwycić się tym zjednoczeniem z Bogiem, tym powołaniem do wieczności. Potem Żywy płomień miłości, Droga na górę Karmel, Noc ciemna, żeby czytać opracowania, książki Jana od Krzyża, które są wydane przez nasze wydawnictwo Flos Carmeli, Warszawskiej Prowincji Karmelitów Bosych. Taka droga jest przed nami, droga zachwytu tak naprawdę nie nad Janem od Krzyża, tylko nad działającym Panem Bogiem w nas. Bogiem, który chce Ciebie, tak jak Jana od Krzyża, uczynić wielkim świętym, uczynić wielkim mistykiem. Pamiętając o tym, że albo będziemy mistykami, albo nas w ogóle nie będzie, jak mówił Karl Rahner, wielki teolog. Dlatego życzę Ci tego mistycyzmu duchowego, ale tego we właściwym znaczeniu, żebyś nie był jakimś takim fruwającym nad ziemią, tylko żebyś był prawdziwym mistykiem stąpającym po tej ziemi, która jest skażona grzechem, złem, i żebyś nie bał się żadnych walk, żebyś nie bał się tego, co jest takie trudne, co jest ludzkie, co jest związane z krzyżem, bo wtedy to nas poprowadzi wprost do nieba.